A teraz poczekaj chwilę.
Ale chuj, ja tam nie muszę.
Tępe chuje, co chodzą do innych streamerów, kurwa.
To on to jest kod czerwony na nas na pewno, no stary, wpierdalają się na nas celowo na pewno.
<laughs> Chuj wam w dupę. <laughs> Chuj wam w dupę. Dobra. Janek poddymił, starczy. <laughs> Te kurwy drogiarskie jebane.
trzy trzy trzy, piąty status.
<laughs>
No.
No kurwa, teraz to się lepiej bawiłem niż w tym napadzie, człowieku.
czterysta sześć trzeci status.
Powiem tak. Niektórzy to łykają lepiej niż moja była.
No ja, co, daj spokój.
No.
A jak robią te ucinki, wiesz, o co chodzi, nie?
Czy zrobię?
No.
Zobacz co robi, zobacz co robi, kurwa, zobacz co robi. Boże, wy się, wy się nie nazywajcie widzami, bo wy jesteście widzowie przez cy. Widzowie. Jesteście, nawet nie jesteście zwyczajnymi chorągiewami. Wy jesteście tą linką od chorągiewki.